Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z u, tego, ucieczka z więzienia, tak. Musimy się tam dostać, będziemy musieli tu trenować, tak widzowie. Tu się trenuje. Patrzcie, jak trenujemy. Trenujemy, abyśmy byli, mieli więcej tego, wytrzymałości, bo ja kumam tą grę, widzowie. Się dowiedziałem, o co w niej chodzi. Mm. Ja bym wolał na bieżni pobiegać. Pobiegam chwilę, widzowie. No i za chwilę będziemy się ten. Będziemy tutaj, widzowie. Tutaj trzeba, musimy pójść, jak zaczniemy. I tam musimy biec cały czas. Szybko. Biegamy. Antek już jak będzie miał sto, to ten tysiąc to idzie. Ten już y, tam biegnąć. My też jak tysiąc będziemy mieli, to będę bie biegł już. Już. Chcecie więcej filmów? Widzowie, zostawcie lajka i suba, jak chcecie nutę Biszkoptowe jeden, tak, z moim pieskiem film. To zostawcie suba na tym kanale i łapeczkę w górę. Prosimy, bo wy nie zostawiacie w ogóle łapeczek. Naprawdę bym chciała, byście zostawili. Ja już jeszcze sobie pobiegam. Antka złapali. My sobie chwilę jeszcze ten pobiegamy na bieżni. Jeszcze to. Siłę musimy więcej mieć. Wytrzymałości. Widzowie. Za chwilę będziemy się ścigać też pierwszy raz, jak Antek. Tak, gdzie poszedł? Nie widzę go. Gdzieś chyba poszedł biegnąć. Um, albo tu gdzieś jest. Jest tu chyba. Um, nie, nie ma. Nie widzę.
Nie wiem, gdzie Antek jest, widzowie. A za chwilę będziemy z nim. Pierwsze zrobić ten. Wiecie co. Pierwsze, no, aż ten uciekanie. Antek się cały czas chyba... Ja nie wiem, gdzie Antek jest. Bo nie widzę jego niku. Jajo bajo. Wpisujcie moją nazwę, widzowie. Alan. Y, Alan i, i, i my. Nie. Alan I J I jeden. To jest moja nazwa. Antek tu wyszedł już. Sobie dużo pobiegamy. Ej, tak szczerze, widzowie, chwil, widzimy się, jak będę miał no troszkę już nabitego tego. To do zobaczenia. Już, widzowie, będziemy się ścigać, bo już możemy zacząć. Nasz pierwszy bieg. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybko, szybko. Jest, jest, uda nam się. Proszę. Jest, oddaliśmy radę. Czekaj, jeszcze raz musimy to zrobić. Ojej, oj, zginęliśmy, widzowie, ale za to chyba będziemy mogli sobie kupić pierwsze jajo. Tak, możemy. Mm. Dawaj. Jo. Najsłabszego. Mm. Dawaj jakiegoś dobrego. Ten już lepszy i jeszcze jednego. Mm. Nie za fajnie. Otwieramy cały czas, widzowie, jak nie będziemy mieli jakiegoś fajnego. Jest! Picki. Czy możemy otworzyć? Mm. Pickiego mamy. A gdzie mogę ustawić? Bo nigdzie nie widzę. Nie widzę, widzowie. Gdzie to jest? O, jest, mogę. Posaż. Tego też mogę wyposażyć i tego. No. I będziemy biegać. Szybciej mi daje speeda.
No, szybko musimy. Tak naprawdę, widzowie, to tu trzeba tylko trenować. Biegać i kupować jajka. Antek po, chyba poszedł biegać, więc teraz ja mogę ten sobie chwilę. Ciekawe, jak Antkowi tam idzie. Antek przegrał. Jest tu jajo bajo. Tutaj, cześć Antek. Antek poszedł znów ten yy, potrenować. My sobie tu weźmiemy tego, bo to nam się przyda, widzowie, bo cały czas biegniemy, co nie? No i to potrzebujemy. Yy, ten, więcej wytrzymałości. Jak chcecie filmy z moim pieskiem, to zostawcie też lajka i też zrobimy nutę, tak. Będzie piosenka z moim psem, Jimbą. Biszkoptowe jeden. Musimy to nagrać. Nawet już możemy w wrześniu. W wrześniu mówię wam, że już będzie w wrześniu. Ale nie obiecam też. Wcale. Piątkowi takie fajne dropnęły. Nie takie słabe. Idę kupić sobie, bo on tak ma tego rzadkiego. A minimalnie. Nie tego. Ja naprawdę, z tego jednego wyścigu to tyle zarobiłem? To to? Ten słaby. Proszę. Abyśmy coś dropnęli. Ostatnie jajo. A nie mogę. Mm. To idę, widzę ten. Biegać. O, udało nam się. I na tym raczej nam się uda. Aj. Antek dał radę? Antek dał radę, widzowie, ja. My też szybko idziemy spróbować. Szybko, szybko. Oj, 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 oj. Antek już poszedł. Na czwartym zginął. Proszę. Jest, mam. Udało mi się to, widzowie. No jak tu, jak tak?
Musimy powoli to robić. I damy radę. Jest, mam to. Będę musiał szybko przypłynąć, widzowie. Muszę sobie mocno bić, no i biegniemy. Bo zginęliśmy. Tak, zginęliśmy, widzowie. Dobrze nam poszło, bo byliśmy na czwartym chyba, albo tam piątym już. Więc spoko. My sobie kupimy ten. Nie kupimy, tylko ulepszymy sobie moc. Widzowie, to będzie nasze ostateczne ulepszenie. Więc teraz ten, za chwilę wracamy, jak będę miał naprawdę dużo już ulepszone. Do zobaczenia. Widzowie, ten ulepszyliśmy mocno. Patrzcie, ile mam. dziewięć tysięcy tego wytrzymałości i za chwilę będę miał dwadzieścia tysięcy szybkości. To mocno, widzowie, to jest mocno. Wytrzymałość bardziej by mi się przydała. Teraz dziewiętnaście mi wystarczy, myślę, że tylko mi wystarczyłoby to. To ten, ten, wiecie co? Mam już dziesięć, będziemy nie znać. jedenaście. Za chwilkę. Antek też trenuje jak ja tu. Już mamy jedenaście i lecimy. Dzięki. Szybko idziemy. O. Oj, jestem taki szybki, widzowie, że teraz nie mogę naprawdę ten yy, nawet przejść tego, co umiałem. Już tak jestem szybki.
Kurczę. Szybko idziemy, widzowie. Daliśmy radę. No i teraz musimy przeskoczyć to. Jest, udało mi się. Widzowie, jak ja jestem naprawdę mądry. Hmm. Oj, oj, oj. Ten rekin ile bije. Musimy dużo jeszcze potrenować, widzowie. No i to będzie chyba tyle na dzisiaj. Nie udało nam się dzisiaj jeszcze tego przejść, ale uda nam się następnym razem. Wierzę w nas. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.